I tam, tam coś świeci.
Hmm. No właśnie widzę.
Tam ktoś jest.
No. Chodźcie, chodźcie.
A? A?
E?
Co tutaj jest?
Gdzie się to?
Mm. Chyba będę musiała wracać powoli.
E.
Mhm. Mhm. Czy ja mam...
Cześć.
A? A, ch- cześć, e, kim wy jesteście?
E, Podróżnikami.
O, pewnie jesteście z daleka, co?
No tak.
Yy,
Potrzebujecie czegoś konkretnego może?
Mm. To my...
no w sumie ciemno jest.
Ja chcę spać.
Okej, to w takim razie mogę was zaprosić do siebie. Będzie milsio.
A.
Ja się zgadzam. Ja jestem zmęczony już.
Mm.
Ja również.
Jeśli to nie problem.
Ja
No to chodź ze mną.
namioty mam, no.
Zaprowadzę was.
Dobra, no to prowadź.
Dobra.
No to za mną. Jak z daleka jesteście?
Bardzo, bardzo daleka i z każdego innego kraju.
O, to ja tak daleko nie zaglądałam.
Ech.
Zapraszam.
Dobra, proszę.
Dobra.
Czujcie się jak u siebie w domu, możecie się rozejrzeć. Nie bójcie się.
Ciemno tu trochę.
Dobrze.
No, wystarczy zapalić trochę świateł.
Okej.
Właśnie nie ma tu świateł. Yy. Mm.
Okay.
Wystarczy trochę świeczek. Rozejrzyjcie się, chyba że przyniosłam trochę do jedzenia, co wy na to?
Okay.
No w sumie możemy zjeść jeszcze przed snem.
Możemy coś zjeść.
Na co macie konkretnego ochotę?
Tylko
Coś do picia?
no jakąś herbatkę w sumie można. I coś, nie wiem, nie ciężkiego, bo no
No dobrze, w takim razie dajcie mi tylko chwilkę. <laughs>
Okej.
Nowi goście, nowi goście. <laughs>
Strasznie nisko jest.
no, prawda?
Jest niższy od siebie.
Głośno nuci strasznie. Dobra. Może lubię śpiewać.
Może.
Ej, ale tu nie ma praktycznie świateł. To jest kominek, tu w, jest w przedpokoju jest.
Wiesz, jak się żyje samemu, to światło nie jest aż tak potrzebne.
Słodzi ktoś może herbatę?
Ja poproszę.
Ja chcę.
Ym, chyba wszyscy.
Okej.
Ja, ja nie słodzę.
Ja
Jedno do
Chcemy góry zobaczyć?
również.
dwa. No, da.
Chodźmy.
My zobaczymy na górze, jak tam jest tak.
Dobrze, w porządku.
Tylko w sumie nie wiem. Ty żeby nie wyjść tej, tej poko...
No to już jaśnie.
O.
To jest sporo miejsca, więc w
O.
Git.
sumie raczej tutaj.
Trzy łóżka.
Hmm.
To idealnie dla, dla nas, chłopców, tak.
W innych może?
Tu jest zamknięte.
Ja bym...
Zamknięte tu jest.
Chyba tutaj będzie łazienka. Aha. Ja cię...
Wow, o, o nie!
Ej, ale tak <laughs>
Daję prawda.
Ale dużo.
Duża, no.
Zimna ta woda. Mm.
Nie spłukali kibla.
O no, prędzej. No dobra.
Ja wracam do oglądania filmu.
Dobra, to...
Czekajcie.
Dobra.
Ja również.
Um, jak będziemy spać?
Um, to może ja z Larii, a wy tam łóżkami, a my z Larii.
Mm. Czy dacie radę? Nie wiem. Dacie radę?
Jakby...
Ja mogę na ziemi, to nie jest
Nie wiem.
Chcecie może
problem.
Znaczy...
jakąś książkę dodatkową?
Nie, no.
Do herbaty?
Nie, to poradzimy sobie.
Okej, w takim razie przyniosę samą herbatę.
Dobra, dobra, jakoś to ustalimy. Chodź.
Ty, ty, zielony. Ty duży zielony.
<laughs> Nie mogę.
Ja?
Zielony! Tak.
Ja? Mojego imienia nie pamiętasz?
Tak. On to Neon.
Neon.
E, znasz kod Enigmy?
Kod Enigmy?
No.
Yy...
Umiesz go rozszyfrować?
<clears throat> Mogę pokombinować, no. To dobra, to, to nie rozwalię.
Ja się idę przebrać w piżamę, jak coś.
Okej.
Okej, dobra.
To ja wam zaniosę do stołu herbaty.
Ja to kombinuję.
Dobrze, dzięki.
Dobra. To idę, no.
Przygotowałam herbaty.
No, to
Okej.
Zajebiście.
fajnie.
Ja fajna piżama.
Dzięki.
Mówi ten, co jest Eskimosem.
Zapraszam.
Jaki Eskimos?
O, herbatka.
O, jak ciemno.
Usiądźcie do stołu.
Ducha bardziej przypominasz.
To jest
A,
<laughs> Ale
marudzicie, to
Ała!
ciemno.
nie mam
jest fajnie.
Mój palec!
niczego do oświetlenia. Posiedzimy po ciemku.
Masz może świeczki jakieś chociaż?
Posiedzimy tutaj po ciemku. Nie potrzeba światła.
Nie.
Jest milusio w ciemności.
Nie mam latarki.
A marudzicie.
Dobra.
E, daj, może tu usiądę.
Na spokojnie usiądźcie, wygodnie, milusio. Przecież ciemność nie jest zła, prawda?
Tak.
Nie.
No, dokładnie.
Niby nie, no dobra. W sumie tam jest światło z przedpokoju.
<laughs> Więc tyle światła wystarczy. W takim razie to was sprowadza tutaj do tych stron.
Mm. No, przygody szukamy. Bo... No, nudzi.
Przygody to tak jak w tych, to tak jak w tych książkach, które się czytało.
Tak.
Tak, tak.
Tak, tak.
No w sumie tak, no.
O.
Jakiś tam... Hmm, może nie fantazja, ale to...
O, milusio.
Takie prostsze. Takie prostsze.
W zasadzie ja musiałam sama uczyć się czytać, bo nie mam, jestem tutaj praktycznie sama przez dłuższy czas.
No, właśnie widzę.
Tak. <laughs> Wszystko tutaj sama robię.
<laughs>
A.
A tak.
To później idziecie w jaką stronę?
Mm, raczej...
Znaczy tam gdzie szliśmy, czyli no, tam po prostu.
Zobaczymy, no po prostu idziemy przed siebie, no.
No to spokojnie zdążycie tam, gdzie chcecie iść.
Czy my to tak.
I nie macie się czego bać. Tutaj możecie na spokojnie zasnąć. Nic wam tutaj nie grozi.
Okej.
<laughs> Wypijcie herbaty, póki jeszcze ciepła.
No właśnie bardzo dobra herbata jest.
Mm, Smaczne.
Miło, miło to słyszeć.
Hmm.
Nie wiem, jak wy chłopaki i, i Kari, w ogóle dziewczyny, yy, ale ja już trochę zmęczona się.
Również.
To ja też.
Właściwie jak rozejrzeliście się pewnie po pokojach, to tam są na górze co nie, po niektóre.
Tak.
Są łóżka tam, to przeciwko.
Napster?
On już
Możecie się
Dobrze.
zasnął.
Napster!
rozdzielić. Um,
Czekaj, dam, zdzielę go w łeb.
A nie lepiej wylać na niego herbatę?
um,
Który?
Napster.
Który? Który?
um,
Najwyższy.
A ja i...
Który? Poczekaj.
Dobrze.
czy wszystko w porządku z waszym towarzyszem?
Ja.
Tak, tak.
Um, w takim razie w porządku.
Padniemy plecak?
Gdzie on jest?
Ale...
Oddaj mój plecak.
Yy, Pusiek, do łazienki.
No to pokoje są
Oddaj.
Ale mówię, ale mówię, że to
na górze.
Oddaj.
ja.
Oddawaj. Da, a, nie.
Zabawni jesteście.
Dawaj.
Y, tu masz go.
Nie.
Proszę.
Ej,
<laughs> Ej, ej, nie bijcie się, chłopaki.
Tutaj macie pokój z łóżkami. Tema.
Zamknięty.
dobra.
Możecie się tutaj rozłożyć. Tylko na spokojnie.
Dobrze.
Miejsca starczy dla każdego.
No wiemy, tak, tutaj, no.
Tak.
Że krzesła są, na krzesłach można spać.
No.
Tak, miejsca starczy dla każdego.
Ja pójdę chyba spać na krześle.
Możecie się rozdzielić gdziekolwiek chcecie.
Poradzimy sobie na spokojnie.
Ja mam swój śpiwór.
Dziękujemy za gościnę. My już będziemy się kłaść spać, więc
No.
Dobrze, to miłych snów. <laughs>
Mm.
Miłych snów.
Pa,
dobranoc.
Dzięki.
pa.
Jakaś,
Tak nie zamknęło nas? Nie, Dara nie zamknęła nas.
jakaś dziwna się trochę wydaje, nie wiem jak wam.
No.
Zgadzam się.
<laughs> Napster, jak coś, to twoja wina.
Dziwicie to?
Co? Co, co mówisz?
Twój tata.
Że jak coś, to jego wina.
Ja zaraz wyciągnę tą zieloną siekierę, którą mam.
Ej, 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 spokojnie. Spokojnie. Jest. Z wami naprawdę czasem, nie wiem.
Idę się wtedy przebrać w piżamę.
Dobra. A ty, Napster?
Zaraz, skończę grać.
Boże.
Ja pierdziel.
Serio?
Nie mogę.
Chłopak.
Odciągnęliście mnie od komputera i od mojego domu.
Chłopak.
Ale sam wyskoczyłeś z okna! O co ci chodzi?
Z okna?
Tak.
Tak.
E, tak.
Tylko ja tutaj jestem w miarę normalna.
Dokładnie.
Możliwe.
Można powiedzieć.
Okej.
On skoczył z okna, więc no.
No, a od tego, od jego kieszeni wypadają gazetki anime.
E, nieprawda.
Okay. Tylko, tylko anime?
Nie, wcale.
Jestem...
No nie.
Okej. Dowiadujemy się ciekawych rzeczy o Renie.
Mangi, to znaczy co?
Daj.
Nie, nie, nie.
Daj.
Ale co ty? Co, co, co jest?
Nic.
Yy, anime, mangi, kojarzysz może? On coś takiego wypada mu z kieszeni.
Daj.
Myślałem, że te egzorcyzmy podziałały!
Co się dzieje?
Jezu, jak szybko.
Prędzej bym... Prędzej bym moją siostrę z heroiny wyciągnął niż ciebie z tego anime. Co, że nie mam siostry?
A.
E,
Czekaj, nie umiesz zapanować nad własnym bratem bliźniakiem?
Nie wnikam.
Co?
Nie umiesz zapanować nad własnym bratem bliźniakiem?
No co z tego, że to mój bliźniak?
Oczywiście, że nie.
Dobra, ja idę spać. Dobranoc.
ja również. Tak.
Baw się dobrze.
Ech. To dobra. Dobranoc wszystkim.
Dobra.
Nie.
Nie mogę. Do lektury.
O!
Nie chrap tam.
E,
Spokojnie, nic ci nie będzie. Zabawkowe.
Okej.
Ale no, co, co?
O Jezus.
Co jest?
Oni chrapią strasznie, nie da się zasnąć.
Przecież to tak zawsze.
Właśnie, ja...
Coś przeszkadza, to ja idę na dół.
Ja też nie. Nie, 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 czekaj. Nie, nie idź, nie, nie.
Czemu nie?
Ech.
A czemu nie?
Boję się.
Trzeba go zostawić.
Boję się tej.
Te, czemu zatrzymam są liście?
Tak zarosło.
<laughs>
Tutaj. Ty.
Yy...
E, słyszeliście?
Co tam się dzieje?
Może zabarykadujmy te drzwi?
Proszę.
E,
Nie, nie, nie.
I tam nikogo nie ma.
Dawaj, chodź łóżko.
Wy tutaj
Ty, silny jesteś.
Szafę, szafę, szafę!
zostaniecie.
Szafę, chodźcie, szafę przynieśmy.
O, dawaj, chodź.
Damy radę?
Damy radę.
damy radę?
Zostanie.
Co w niej jest? Nie.
Zostaniecie tutaj.
Czy... Co? Ty. Dobra, nie. Ty.
Fajnie mieć tutaj nowych przyjaciół.
Poczekaj, ja potrzymam drzwi, dawajcie tą szafę.
Ale on...
Ale czekaj.
Zostaniecie, drzwi, okna, wszystkie zamknięte.
Jej tu nie ma. Dobra, chodźmy do niej po prostu na dół.
To nie jest najlepszy pomysł.
Weź broń. Masz jakąś...
Lepsze na twarz. Ja mam rurę.
Nie.
Masz.
Tu zamknięte tam.
Dziękuję.
Chodźcie, chodźcie.
Weź to do ręki i chodź.
Ej, ale...
Wszyscy tutaj są, wszyscy tutaj będą i zostaną razem ze mną. Tak jak mi powiedziano. Wiedziałam, że możecie tu przyjść.
Idź do przodu.
<laughs> I jesteście. Ja was tutaj zostawię. Na zawsze.
E,
Eee, dobranoc.
demon. Demon.
Nowi przyjaciele, co powiecie się?
Opętało.
Chodźcie się ze mną pobawić.
Myślę, że już dawno opętało.
Lubiłaś książki, masz, czytaj.
Chodźcie szybko do pokoju!
Ciekawe.
Trzymaj, trzymaj, trzymam to.
Dlaczego?
Ona leci mnie.
Dlaczego uciekacie?
Myślisz, że przed...
Nie jest taka zła.
Zamknięte te okna.
Trzymam z tobą.
Trzymaj.
Trzymam z tobą.
Chodźcie.
Kurde, jak trzymasz?
Mam bardzo ciekawe zabawy.
Nie damy rady wybić?
E,
Mam bardzo fajne zabawki u siebie.
To jakaś energia na tym płynie, nie da się tego
uciekaj!
Uciekaj, uciekajmy!
zniszczyć.
Uciekajmy!
Uciekaj!
Takie, które mam.
Uciekaj! Uciekaj!
Nie uciekniecie,
Zamknięte!
Zamknięte.
Jak to za...
bo zamknięte.
A!
Jesteście tylko moi.
Na pewno nie wszystko.
<laughs>
Dawaj.
Są wszyscy.
Jesteście tutaj zamknięci. I to przez wieki. Razem ze mną. Tak jak mi powiedziano. Mam nowych przyjaciół, z którymi będę mogła się bawić. <laughs> Jak się cieszę! A wy?
Cicho tam być! Bo zginiesz z mojej siekiery!
Nie tam tanio skóry sprzedać.
Macie ta...
Dawaj!
Macie jakieś okno otwarte?
Dawaj zielony!
Nie.
Od czego zacząć?
Nie.
Ej, dobra. Robimy tak.
Od poduszek czy może od trzymania was przy
Wszyscy skaczemy na nią.
I w łeb z kuszy.
ścianie?
A ja siekiery!
Dobra.
Nie bardzo to na mnie podziała, uwierzcie mi.
Co jest?
Ja...
E, to jest głupie.
O, jesteście bardzo zabawni.
Napster! Wybij! O, wybij te drzwi!
Jesteście zabawni, a te drzwi?
Uci- uciekamy!
Dobrze.
Ucie- uciekajmy stąd!
Biegnij!
Do lasu, w prawo, w prawo.
Do, w prawo do lasu.
Zostańcie ze mną jeszcze chwilę.
Idź.
Zdrajcy.
Biegnij do ty wielkoludzie! Szybciej no, ruszaj ty!
E, Nie, bo się rozciągamy. Czekaj, to jest snajper, snajper. Wszyscy są. Wszyscy. Ania.
Ani nie ma.
Jesteś. E, Ania.
Ania.
Jezus Maria.
Co się dzieje?
Patruję.
Masz bandaże.
Dobra, dzięki.
A więc, jak widzieliście, pierwsza przygoda z Larii i... No, <laughs> jest bardzo ciekawa, wręcz dramatyczna, straszna. No i straciłam przytomność plus duża rana na plecach. Jak będzie dalej, zobaczymy za tydzień. Widzimy się za tydzień. Bye!